Cześć, witam w kolejnym odcinku. Dziś robię obłędnie pyszne naleśniki serowe. Wiecie, takie połączenie dwa w jednym. Obiado, deser. Coś fantastycznego, jeśli chodzi o smak. Nie mają sobie równych. Tak więc zaczynajmy temat. Do miski wbijam dwa jajka. Wlewam szklankę mleka, wodę gazowaną, do tego dwie szczypty soli, czyli około jednej trzeciej łyżeczki i szklanka mąki. No i oczywiście teraz to muszę wszystko zmiksować. Ciasto mam wyrobione, teraz odstawiam na pół godziny. Mąka musi napić się wody, tak więc ciasto musi zgęstnieć. Ciasto odstało swoje, tak więc teraz na rozgrzaną patelnię wlewam dosłownie odrobinę oleju i rozsmaruję ręcznikiem papierowym. Właśnie tak. I teraz wlewam ciasto. Delikatnie rozprowadźmy. No i cóż, czekamy. Naleśnik z jednej strony upieczony, tak więc przełóżmy sobie go na drugą stronę. Wiecie, one nie mogą być za bardzo spieczone, ponieważ później źle jest, yy, źle jest je zwinąć. Tak więc z drugiej strony dosłownie pół minutki i naleśniczek gotowy. Naleśnik gotowy, czyli ściągamy. I ja smaruję tym samym ręcznikiem nawilżonym lekko olejem. Wiecie, tutaj ma być tylko minimalna ilość tego oleju. I wlewam kolejną porcję. Tak więc jeszcze chwilę mi to zajmie. Ja smażę do wyczerpania produktu. Tutaj kolejny naleśnik się smaży, ale ja już po prostu nie mogę się oprzeć. Zobaczcie, jaki on jest delikatny. Zjem go po prostu bez nadzienia. Mm. Coś fantastycznego. Naleśniki mam usmażone. Wyszło dziesięć sztuk, ale zostało osiem. No niestety dwa zjadłem po usmażeniu. Wiecie, czasami moje łakomstwo jest silniejsze ode mnie. Ale zostawmy ten temat, działajmy dalej. Miska, wrzucam ser.
Jedną łyżeczkę śmietany. I ja dodaję miód. Naleśniki z tym serem, z tym farszem są o niebo lepsze z dodatkiem miodu niż z dodatkiem cukru. Ale wiecie, tutaj wedle uznania, ile kto uważa. Ja lubię dość słodkie. Tak więc wstępnie dwie łyżki i do tego wbijam jedno jajko. Tylko wbijam samo żółtko. No i teraz ugniećmy to. Ja po prostu zagniatam widelcem. Ser mam roztarty. Teraz do białka dosypuję jedną szczyptę soli i ubijam na sztywną pianę. Ubite białka przekładam do sera. Może jednak nie widelcem, tylko łyżką. I delikatnie to wyrabiam. Wiecie, teoretycznie możemy faszerować nasze naleśniki, ale ja dodaję jeszcze jeden dodatek, który uwielbiam, czyli Nutellę. Jeśli chcecie, możecie sobie dodać dżem lub po prostu nic nie dodawać. No ale ja lubię sobie pokombinować i ja ten dodatek uwielbiam. Tak więc jedna łyżeczka Nutelli. Delikatnie smaruję. Wiecie, tutaj nie przesadzajmy z tą słodyczą do sera, ponieważ ta Nutella jest słodka. Teraz łyżka sera i zawijamy. O, właśnie tak. No i oczywiście to jest jeszcze nie koniec. Ale najpierw sobie zawińmy. Skoro naleśniki mamy zwinięte, działajmy dalej. Na patelni rozpuszczam masło klarowane.
Uwierzcie mi, jeśli spróbujecie naleśniki właśnie smażone na tym maśle, odstawicie olej na boku. To jest tak wspaniały dodatek, te naleśniki są tak aromatyczne, że coś niesamowitego. Patelnia już jest dobrze nagrzana. Teraz układajmy naleśniczki, pamiętajmy, zwiniętym do dołu. Już zapach tego masła jest niesamowity. A co dopiero po upieczeniu naleśników. Smakują one rewelacyjnie. I teraz będę podpiekał z każdej strony przez, przez kilka minut. Yy, po prostu do zrumienienia się naleśników. Pierwszą turę mam upieczoną, naprawdę pachną, pachną obłędnie. Teraz kolejne. Naleśniki upieczone, tutaj pozostała część. No i oczywiście nie byłbym sobą, gdybym nie spróbował. Do tego jeszcze odrobina cukru pudru. Dlaczegoż by sobie nie zaszaleć? Mm. Gorące. Ale jeśli chodzi o smak, coś fantastycznego. Tak więc ja już się dzisiaj z Wami żegnam. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia.